Hej, siemka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Speed Builders. Tak, chcieliście, wpisywaliście w komentarzu, że y, chcecie Speed Builders, no to proszę, y, zrobię jeden odcinek ze Speed Builders. Zobaczymy, jak mi pójdzie, bo co, co, coś nie czuję tej gry. Nie grałem w nią jeszcze, tylko ją widziałem. Ale coś, co, coś mi mówi, że nie czuję tej gry. E, tutaj raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Aha, i tutaj musi być takie tu. Okej, dobra, czekajcie. E, raz, dwa, czekajcie, o, raz, dwa. Najpierw sobie zaczniemy od tych łapek, bo one są te najważniejsze, te łapki w sumie, tak. Być, kurde, dobra, o, tak. E, dobra, i teraz budujemy już tylko tutaj na cztery. E, no mam nadzieję, że ostatnie raczej nie będziemy, a coś czuję, że tak może być, bo kurde, czas mi się kończy i to naprawdę masakrycznie, bo och, szybko dość. E, czekajcie, tutaj powinny być chyba oczy. Wow, tu możemy w ogóle latać. Masakra. Pewnie ktoś będzie miał sto procent i ja wylecę przez to. E, wszyscy, no nie, dobra, <laughs> jeden za dużo. Ale tamten ma chyba mniej, także, także easy. Ale no nie wyszło mi to, nie wyszło mi to tak szczerze. Widzę, że większość osób le- lepiej sobie poradziła. Dobra. No przynajmniej nie jestem pierwszy, który wyleciał. E, dobra, czekajcie. Aha, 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 schodki i tutaj coś takiego. No okej. Dobra, tutaj mam zacząć od schodków. Schodki, schodki, schodki. Kurde. E, schodki, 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 schodki. E, tak, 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 tak. E, schodki, scho-, e, no rób te schodki mi tutaj, błagam cię. No już, już, już. Robimy schodki. Ro- robimy tutaj schodki. I tak, i tak, dobra. Easy, perfect match. Przynajmniej e, byliśmy jednym z pierwszych osób, to, to jest dobre, to jest dobre, bo... O, Dark Rogue, my tam, my tam jesteśmy już... Aha, nie, że to jest nasza platforma, dobra. Słuchajcie, nie jest, nie jest źle, no, no na razie e, nie odpadniemy jako, jako drudzy. No nie ma się co przejmować, słuchajcie, no. Znaczy wszyscy to... Nie, tamta jedna osoba tego nie ukończyła. sto procent, tak, zrobiliśmy sto procent! Dokładnie. Psz, eliminate. I nas zostało sześciu. E, dobra, czekajcie. E, tutaj tory, złoto. Tutaj, aha, tutaj dwa, tutaj jeden. Dobra. Mm, kompletnie nie wiem, jak to zrobić. E, tak, tutaj bodajże tutaj mają być te tory. E, tak, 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 tak. E, tak, tak, e, raz, dwa, nie tu, nie tu, daj mi to, daj mi to. E, tak, e, tak, tak, kurde! Jak to mi się nie chce tutaj układać, to mnie tak denerwuje.
Ojejku, dobra, słuchajcie, i, i co dalej, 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 i co dalej? Jak to, jak to jeszcze tam było zbudowane, bo nie patrzyłem kompletnie. O Jezu, słuchajcie, i nie pamiętam, naprawdę. Mm. Nie, to jest tego na pewno nie było. Kurde, źle to zrobiłem. Jak to było widoczne? Aha, tu miałem w ogóle podstawkę do tego. dziewięćdziesiąt procent, no nie było tak źle, ale... <gasps> Czyli to miało zostać! Oj, czyli to miało zostać, czyli miałem to prawie dobrze. Dobra, e, Ender Crystal, dobra, obsydian, wszędzie obsydian, fio fiolet na zewnątrz, biały w środku, tak? Dobra, najpierw obsydian musimy tutaj dać, widzę. Pyk, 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 pyk. O kurde, to jest... Po, powiem wam, daliście mi hardkorowe zadanie, bo ja się jakoś e, nie, nie czuję tak jakoś na to strasznie mocny. Mm-hmm. Dobra, słuchajcie, nie wiem co było tutaj. Pewnie tu był biały. I tu bym sobie postawił tak, tu bym sobie, tu miał być fioletowy, biały, biały. Miał być biały, e, fioletowy, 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 fioletowy. E, dobra, i teraz wstawimy biały, biały, fioletowy, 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 biały, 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 biały. <gasps> Zabrakło mi jednej sekundki! No nie! No i chyba dupa z tego będzie. Dobra, dziewięćdziesiąt procent, no nie jest źle. Dobra, jeszcze nie odpadliśmy, to jest... To jest dobre, to jest... Nigdy nie grałem w tą grę, więc naprawdę... O, co to jest? Banan, dobra, słuchajcie, jeden tutaj ma być na trzy, na dwa i tu ma być tak, i nie zapamiętam tego <laughs> niki, nie ma opcji, słuchajcie, nie ma opcji. Pyk, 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 pyk. No. Wow! No jak tu się to robi? Kurde! E, czarny, e, żółty, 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 żółty i tu ma być czarny i tu ma być żółty. Tak jest, perfect match, tak jest. Ukończyliśmy to dość szybko, więc super. Naprawdę to tak brzydko wyglądało? <laughs> Nawet nie zwróciłem uwagi. Don't sit on the... No dobra, no już, już skończyliśmy w sumie robotę. Ale powiem wam, że brzydko to wygląda strasznie. E, dobra, będziemy przynajmniej trzeci, no bo już mam sto procent, także, także bosko. Nie, nie, nie sądziłem, że w ogóle tak mi się uda. Ja mam w ogóle pięć minut nagrania, to jest dobra. Wow, jakaś większa piramidka widzę. Schodki, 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 po trzy schodki, tutaj po trzy, czyli dobra, dobra. Co najpierw budowałem? Najpierw budujemy piramidkę, to jest, to, to jest wręcz pewne.
Że najpierw się buduje piramidkę, bo tutaj najpierw trzeba zrobić, skończyć piramidkę jakby, tak, e, tak, tak, tak. Dobra, teraz e, walić to, zrobimy sobie najpierw w górę, e, tak, e, i tak, i dobra, i już tylko lecimy sobie z tym, ze schodkami. E, e, kurde, jak ja nienawidzę takiego, wiecie, że tracicie czas na takich pierdołach. Okej. Perfect match, super, udało się. <laughs> Tam, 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 tam coś nie idzie, więc sądzę, że z tym gościem zostaniemy w finale. Wow, w ogóle doszedłem do, do finału, a gram w tą grę pierwszy raz, to jest w ogóle jakiś hardcore. W ogóle tamtemu gościowi strasznie kibicują. O kurde, <laughs> o kurde. Co ja mam tu zbudować? O kurde. O kurde, nie, nie no, naprawdę, to jest... To już jest mega hardcore, wam powiem, naprawdę. Myślicie, że ja, że ja to spamiętałem? Ludzie, w życiu. Aha, w ogóle ja tu mam ten. Y... Aha, czyli on uważa, że to trzeba zrobić na odwrót. Dobra. To zrobimy to trochę na odwrót. E, dobra, e, czekaj. Aha, tu to mi nawet pokazuje. Jestem, jestem trochę taki upośledzony chyba. E, bo kurde, nie widzę tego. Dobra, e, nie, te drzwi, jak mają być drzwi? Jak mają być drzwi? Mówisz, że drzwi mają być na odwrót, tak? Kurde, no. A jednak miał dobrze. Balance of hay, dobra. Mm. Trawę muszę też sadzić? Tutaj, tutaj. O kurde, nie, nie spamiętam tego, ludzie, no, zapomnijcie o tym. Mhm, mhm. Już to widzę, już to widzę, już naprawdę widzę tą trawę, naprawdę. Weź to bądź tak i ty bądź yy, tak. E, nie, o jeden tu, muszę bardziej to na bok chyba przesunąć. Naprawdę, słuchajcie, nie zdziwię się jak odpadnę, bo ja naprawdę nie, nie, nie grałem w tym nigdy i, i trochę nie wiem jak w to grać nawet. Nawalam tym jak porąbany, no ale co ja z tym zrobię? Chyba źle to trochę załem. Za bardzo po boku. No właśnie, dziewięćdziesiąt procent. Kurde. Co? On został wyeliminowany! Jesteśmy pierwsi! Co tu się odwaliło? Co tu się odwaliło? Tak, machamy! Ale co tu się odwaliło? Ja w ogóle nie sądziłem, że ja w to wygram. Co? Co tu się zrobiło? Pierwszy raz grałem w tą grę w ogóle. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Normalnie ja jestem teraz pod... Idziemy jeszcze raz, Speed Builder. Dobra, idziemy. Idziemy, kurde. Eee, nie, nie sądzę, żebym teraz wygrał. To jest jedna po prostu wygrana max, nie? To jest... Wie, więcej wygrać już nie można. Nie? Ale w ogóle taki szok, że ja wygrałem. Jakim cudem?
Po prostu... O, ja i Speed Builder przecież, kurde, masakra wam powiem jakaś. Dobra, co miałem budować w ogóle? Coś mi się tu zacięło nieładnie, to jest niedobrze, że mi się zacięło. Uh, game start in Giovanni, dobra, ale co ja mam zbudować w ogóle? Mm, game start za siedem sekund. Ej, no błagam, odetnij mi się! E, dobra, tutaj czar... Aha, fajnie! No to słuchajcie, już, już jakby odpadliśmy, tak? Bo, bo co? No bo ja nic, słuchajcie, nie widziałem. No kurde, no nie oszukujmy się, tak? Ja już, ja nic kompletnie nie widziałem, ja tutaj mogę co najwyżej pospekulować, jak to wyglądało, tak? O, dobra, tak, tak, tak. A zbudujemy swój własny czołg, kurde, a co? A co mi tam, nie? Zbudujemy swój własny czołg. Czekajcie, czy tutaj jest... No właśnie nie, to też jest takie bez sensu, bo ja na przykład e, kompletnie nie widziałem... E, kurde. E, ja kompletnie tego na przykład nie widziałem, nie? No i wiecie, no i ja, ja se mogę pobudować, tylko kompletnie nie wiem, jak to ma wyglądać. No serio, no to jest kurde przerąbane, wam powiem. W ogóle zostaliśmy w piątkę, więc... Ale spoko, on, on, on zrobił gorzej. On zrobił gorzej, my siedemdziesiąt trzy perfekta. Lecieliśmy na kompletnie ciemno, a zrobiliśmy to i tak dobrze. Aha, tak to miało wyglądać, dobra. Mm, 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 czyli co, co, co drugi, tutaj na górze różowe. I tutaj tak, dobra, zajmiemy się najpierw środkiem w sumie. Eee, czekajcie, bo tutaj chyba jeszcze pominąłem to dokładnie. No to jeszcze pominąłem. E, dobra, teraz sobie zrobimy to. To, no i teraz już tylko zabawa z takimi pierdołami, nie? I pyk, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk. I koniec, dziękuję bardzo, perfect match. To nie jest trudne, musicie po prostu, ja się po prostu zająłem tym, czego jest najwięcej, bo to jest najszybciej do roboty, po prostu stawiacie bloki. Nie? A później tylko takie pierdółki się zajmujecie, nie? Tam jest up. No ale powinniśmy przeżyć, bo tam widzę, że komuś coś nie pykło. Eee, już koniec, sto procent, no a jak? sto procent. O kurde, dobra, oha, czyli tu siedziska, biały, czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy. O cholerka. O cholerka. Dobra, budujemy najpierw e, kanapę, bo myślę, że to jest chyba e, najprostsze do zbudowania. Ej, coś, coś mi z kanapą nie pykło. Ludzie! Ej, nie, zabrali mi chyba jednego tego, bo e, jakby postawiłem go chyba obok, a nie na tym. I mi, za, i mi chyba zabrało jednego, e, jednego schodka. Takie, takie odnoszę wrażenie, słuchajcie. Gdzie mam schodka? No nie mam tego schodka, noż kurczę.
Okej, dobra. E, biały, czerwony, pomarańczowy, żółty, zie- e, zielony, niebieski i fioletowy. No mówię. Ukradłem jednego schodka. Aha, czyli my już jakby nie żyjemy. Ale w sumie ten ma gorzej. No ale kurde, ukradłem jednego schodka, no ja pierdzielę, no. Gdyby mi go nie ukradł, miałbym sto procent. Ale spoko, znowu jesteśmy w finałowej rundzie. To ta gra naprawdę nie jest aż taka ciężka. Dobra, po trzy, co, co jest na górze? A mogę zobaczyć jakoś bardziej na dwa, tak? Na dwa powiadacie. E, dobra, pyk, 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 e, bez tego. Pyk, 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 e, pyk, pyk, e, pyk, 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 pyk. Pyk, raz, dobra, tak, dobra, tak. Okej, sobie podskoczymy tutaj trochę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, e, ten, tak, tak, tak. Po prostu zbuduję sobie po dwie ścianki. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. E, dobra, nie tak chciałem to zrobić. E, tak, tak, e, tak, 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 tak. Dobra, i teraz tylko tutaj sobie pobudujemy jeszcze szybko. Okej. Kurde, zabrakło mi jednej ściany! I zbudowałem jedno za dużo. Ale widzę, że tam typek ma więcej, więc my raczej wybuchniemy. Właśnie, no, za, za, za mało zbudowałem. Mogłem się jednak zająć e, tym bokiem. No, niestety. Drugi, no, mówiłem. No. Ale brawo. Napiszmy mu G G. I, i sobie możemy stąd e, leave. Opuścić. czternaście minut odcinka, kurde, ja bym sobie jeszcze raz zagrał. No, fajna giera. Speed Builder. No dobra, dajesz. Coś nie pykło, dobra. To wchodzimy do tego serwera. Uff, no, niepotrzebnie się zająłem tamtym. Mogłem sobie od razu bić tamto zielone, nie? Całe, a, a, a nie ten. A nie robić tego brązowego, bo na to już czasu nie miałem. Mogłem olać to brązowe i po prostu tylko stawiać to, to zielone już. To bym zdążył przed nim raczej. Dobra. Mm. Aha, tutaj będzie, tak? Dobra, liczę, że teraz nawet nie będę w trójce, słuchajcie, bo kurczę... Już swoje szczęście chyba wykorzystałem. Aha, i mnie wywaliło. E, czyli <laughs> co, jakby swo swoje szczęście na grę już jakby wykorzystałem, tak? E, już więcej dzisiaj mi pograć nie dadzą, kurde, za jakieś cheaty może mnie e, ten, za jakieś cheaty może myślę, że mam. <laughs> Bo ja pierwszy raz grałem Speed Builder, dobra, słuchajcie, bo otworzymy sobie tak skrzynkę pod koniec. Old Treasure.
Mm, otwórz. Tak pod koniec otworzymy sobie jedną skrzyneczkę. Dawno nie było w sumie otwierania skrzyneczek. Co oni zrobili tam lodowisko z tego? Z zaraz sobie, chociaż nie wiem. Nie, to jest odcinek ze Speed Builders, a nie z oglądania mapki. Dobra, zobaczmy. trzydzieści cztery fireworki, dobra. Mm, to jest słabe. Otwórz się. Melon Launcher, dobra. No takie raczej do bani dość, no, no ale trudno, no jest. Słuchajcie, dalej możecie wysyłać e, swoje propozycje nazywania zwierzątek, ponieważ... Wow, zmieniło się trochę menu. Tam arrow, par, a mam dalej arrow efekta, mam jednego, tego arrow confetti. Czekajcie, a gdzie są por, e, Perfect Game Modificator flagsy? Możemy mieć jakąś flagę w ogóle? Aha, że możemy mieć flagę Ameryki albo Kanady. Dobra, no. Mounts, gadżety, music, balloonsy, petsy. Dobra, petsy. Słuchajcie, e, nie mamy nazwy dla świni, nie mamy nazwy dla owcy, dla krawy mam i nie, nie zmienię, dla kurczaka nie mamy, o, psa jeszcze nie mamy, dla kotka nie mamy i dla mushrooma. Piszcie, e, e, piszcie dla jakiego zwierzęcia jakie imię i z jakim zwierzęciem mam się na przykład żegnać. O, to jest lodowisko. Kurczę, Kanadyjczycy są podobno najlepsi w tego, w, mm, w hokeja. Ale słuchajcie, dzięki wam za oglądanie. Mm, fajna gierka, dzięki, dzięki, że mi e, napisaliście o niej, tam w sumie Mister, którego pozdrawiałem w ostatnim Master Builders, co on mi napisał, także dziękuję ci bardzo serdecznie za to, że poleciłeś mi tę gierkę, jest naprawdę fajna. Nie, nie sądziłem, że wygram, e, że wygramy. Nie sądziłem, że wygramy, nie sądziłem w ogóle, że dwa razy dojdziemy w ogóle do podium. Raz byliśmy bardzo blisko, no tylko z-, przez własną jakby głupotę przegraliśmy, tak? Przez moją głupotę przegraliśmy, bo mogłem się zająć najpierw tym zielonym, a dopiero później tym brązowym, ale no, trudno. Tak już jest. Słuchajcie, jeszcze raz, dzięki wam za... Co się nie pykło. <laughs> Dzięki wam za oglądanie. E, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. I co? Spotkamy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!